Dzięki dzisiejszej grze zagrałem w My Cute Führer, bo dostałem ją jakiś czas temu w prezencie i ogarnąłem, że ostatnio omawiana gra jest prequelem do gry omawianej dzisiaj. Muszę mieć trochę czasu na uczenie się, więc musicie mi wybaczyć takie gówno gry, ale i tak potrafię pozytywnie się odmurzyć i wycisnąć przynajmniej trochę frajdy z gier takie jak te, więc summa summarum nie jest źle. Stalin był wyznawcą ideologii leninizmu popularnej sto lat temu w radzieckiej Rosji. Nie robiąc wam wykładów, miał nieprzyjemność po swojej stronie poznać Lwa Trockiego, swojego rywala politycznego. Stalin po śmierci Lenina i objęciu władzy w partii bolszewików pełną parą objął władzę także w państwie. Odtrącił Trockiego od polityki, następnie zesłał go na wygnanie do Ałmaty, odebrał mu obywatelstwo za udział w rewolucji październikowej, a w międzyczasie przeobraził nurt wiodący w kraju w stalinizm. Po pozbawieniu Trockiego obywatelstwa jego przygody były dość nieprzyjemne. N K W D Z S R R, czyli Ludowy Komisariat Spraw Wewnętrznych Z S R R, zajmował się tropieniem Trockiego i eliminowaniem go na przestrzeni lat, kiedy ten podróżował po świecie i aktywnie walczył ze stalinizmem. Dla ówczesnego władcy Z S R R była to otwarta wojna z byłym politykiem jego państwa. Udzielał się równie aktywnie, jak aktywnie był prześladowany i próbowano go zabić. Jego syn zginął pierwszy, a w drugim roku drugiej wojny światowej w końcu siłom stalinowskim udało się zamordować Trockiego w jego willi w Meksyku, później przekształconej w muzeum na jego cześć. Ale gdzieś w alternatywnej rzeczywistości ten sam podróżnik w czasie z My Cute Führer kontynuuje swoją misję, cofając się i w czasie jeszcze dalej. Teraz planem jest uratowanie Z S R R przed tragedią liczoną w milionach mieszkańców, w tym Trockiego. Oczywiście w tej wersji wydarzeń Stalin i Trocki to bardzo ładne panie, ale nie zmienia to ich nienawiści do siebie i miłości do ojczyzny. Protagonista może stać się potężnym sprzymierzeńcem jednej ze stron konfliktu, ale on sam nie wie, czy chce być bezmyślną marionetką jednej ze stron. Nie ma pewności, czy władza Trockiego będzie lepsza od tej stalinowskiej, a sam nie wpłynie wystarczająco na Stalina, aby uniknąć śmierci milionów istnień. Przyszłość może się dzięki niemu zmienić, ale tylko czas pokaże, czy będzie to zmiana na lepsze czy gorsze. Mechanicznie od M C F-a gra o dziwo różni się w znaczny sposób. Dalej jest dość łatwo przejść większą ilość poziomów na trzy gwiazdki, ale do tego dochodzą kolejne mechaniki. Trzeba zniszczyć konkretne obiekty w określonej ilości, na przykład szkiełka pola, kamienie czy grzybki. Wszystko da się zrobić, ale jak poprzednio, gracza ogranicza ilość tur, więc należy mieć się na baczności. Pomocne okazały się też wspomagacze. Fajerwerki niszczą wszystkie diamenciki jednego koloru, rękawiczka niszczy pojedynczy diamencik, a tornado zamienia losowo miejscami wszystkie diamenciki na planszy. Wspomagacze te zdobyć można poprzez ukończenie poziomu na trzy gwiazdki. Na ogromny plus idą też różne ścieżki fabularne, z których w paru miejscach można się wyłamać i nagle zmienić strony. Niestety przez większość czasu okazują się one po prostu kolejnymi planszami z nieznacznymi zmianami fabularnymi. Oczywiście graficznie gra wygląda świetnie. Wykonanie grafik diamencików i teł jest dobre, choć te przypominają bardziej tła do najbardziej basic visual noveli. Wiecie, chodzi mi o takie podstawowe tła korytarzy czy sypialni. Odnoszę jednak wrażenie, że postacie, mimo że widzimy tylko dwie z wyłączeniem jednej powracającej, wyglądają lepiej niż w poprzedniej grze z tej Serii? Właściwie to nie wiem, jak to nawet nazwać. Kreska za dużo się nie zmieniła, ale Stalin i Trocki posiadają o wiele więcej póz i ciekawych detali na swoich strojach niż Führer i Helga. Jeśli mam też porównywać sensowność nazewnictwa do poprzednio omawianej gry, to jest ona normalna. Stalin nazywa się Stalin, Trocki nazywa się Trocki. Dzięki kurwa Bogu, bo dwa tygodnie temu przeczytałem źle imię Goebbelsa, choć to nie jest z winy nazewnictwa gry, tylko z mojej własnej. I nie, nie będę go już mówił na głos. Nie wiem jak z dźwiękami, ale za muzyką grającą w tle znów odpowiedzialny był G trzy siedem cztery. Parę utworów z M C F zostało wrzuconych do M C C, ale nie wszystkie. W zamian za nie wrzucono inne, choć nadal dobre utwory z tego gatunku. A propos gatunku, na stronie gry w sklepie Steam twórcy nawet przyznali, że utwory pojawiające się w grze zaliczają się do gatunku lofi hip-hop, co od razu potwierdza moje przypuszczenia z poprzedniego filmu z tej serii. Plusy gry? Mała cena, dość dobre diamenciki z dobrymi mechanikami, nikła ilość błędów historycznych, ładna grafika i muzyka, zabawne spojrzenie na okrutną historię Z S R R. Minusy gry? Poza diamencikami z rozbieranką nie ma nic ciekawego, fabuła jest strasznie krótka, gra oferuje wybory posiadające nikły wpływ lub jego brak, kwestie postaci są strasznie drewniane. Jeśli już macie kupować coś chujowego, to kupcie sobie Gothica. Na pewno załatwi wam większą frajdę fabularną niż omówiona przeze mnie dzisiaj gra. I pomimo dobrego wykonania audiowizualnego nie jest ono wystarczająco niesamowite, żeby zasłonić prostotę My Cute Commissar i najważniejszy powód, dlaczego została ta gra stworzona, przynajmniej w mojej obiektywnej opinii. Zarobek, pomimo wątpliwej jakości gry. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia. Na razie.